Cześć, witam na kanale Świat Linuksa. Tym razem materiał z serii Dlaczego i jak przejść na Linuxa. W tym materiale zajmiemy się, że tak powiem, szeroko pojętym wsparciem dla Linuxa, dla systemu Linux. E, ogólnie pomocą techniczną, jak wygląda to w sprawie, znaczy w temacie płatnej, płatnej pomocy technicznej, jak i po prostu jeżeli chodzi o społeczność Linuxa. Od razu zaznaczam, że nie jestem profesjonalistą. Siedzę dopiero kilka miesięcy i naprawdę mogę popełniać tutaj różne dziwne wpadki, błędy i tak dalej, więc proszę to brać takim delikatnie mówiąc przymrużeniem oka, tak? Takim będę mówił o tym okiem totalnego lamera, nuba i tak dalej, ok? Bardzo proszę to wziąć pod uwagę. Nie ma co za przedłużać. Zacznijmy sobie może przegląd od pomocy technicznej, od ogólnie powiedzmy stron internetowych o Linuxie w Polsce. No to zaczynajmy tą zabawę. Pierwsze co chciałbym Wam polecić, naprawdę bardzo fajną, bardzo zgraną grupę na Facebooku Linux B S D Polska, Wsparcie Techniczne. Naprawdę jest tam dużo ludzi, dużo ludzi, którzy chcą pomóc. Jest około trzy tysiące osiemset osób. Jeżeli zadacie pytanie, to w dziewięćdziesięciu pięciu procentach otrzymacie na nie odpowiedź. No chyba że ktoś nie zna, no to wtedy, że tak powiem, sorry. Ale jeżeli macie konto na Facebooku i interesujecie się Linuxem, to myślę, że warto sobie na tą grupę zobaczyć. Ja naprawdę polecam, jestem tam już od chyba paru, dwóch albo trzech miesięcy i naprawdę jest miło, sympatycznie, jest kupa ludzi, którzy pomagają i można sobie tutaj po prostu życie, delikatnie mówiąc, ułatwić. Jak najbardziej polecam Linux B S D Polska, wsparcie techniczne na Facebooku. Jest to ogólnie o B S D, o Linuxie, więc y, zobaczcie sobie, jak to ładnie to wygląda wszystko. Są posty, odpowiedzi, pytania. Naprawdę jest, jest warto dołączyć do takiej fajnej społeczności, która się tutaj utworzyła już dłuższy, dłuższy czas temu i warto sobie na to, że tak powiem, zobaczyć. Mamy tutaj również grupę Personalizacja Linux B S D Polska, która grupa zajmuje się personalizacją właśnie naszego kochanego Linuxa, zmianą wyglądu, różnymi takimi trikami i tak dalej, i tak dalej. Więc jak najbardziej również można sobie na tą stronkę zobaczyć. Tutaj jest troszeczkę mniej chyba osób, ale mimo wszystko warto sobie zobaczyć, dołączyć, bo im więcej, tym lepiej. No jest w tej chwili osiemdziesiąt pięć osób, ale grupa jest bardzo świeża, również jest aktywna, jak widać dzieje się tutaj dużo, więc myślę, że będzie to ym, dobrym pomysłem, żeby sobie też na tą grupę wpaść i zobaczyć.
Ok, tutaj oczywiście możecie otrzymać pomoc bezpłatną, tak, jak najbardziej. Jak już zaczęliśmy od bezpłatnej, to idziemy, nie będziemy tego mieszać. Popatrzmy sobie ogólnie na strony internetowe, które ja osobiście znalazłem. Jak to wygląda? Domena linuks kropka p l. Wszystko fajnie, pięknie, tylko niestety, no, jest to ostatni post dwudziestego ósmego maja tego roku i tutaj praktycznie no, mało się dzieje, chyba że ja coś pominam. Być może tutaj dzieje się również, jest dostępne forum, które będzie omawiane w drugiej części filmu, ale sama strona jest, no, no jest, można sobie troszeczkę tutaj poczytać, ale przydałoby się, żeby to bardziej ktoś po prostu aktualizował i żeby to po prostu się rozwijało jako domena linuks kropka p l, tak? No to naprawdę przydałoby się, żeby to troszeczkę, że tak powiem, roz, roz, rozwinąć, chociaż moim celem nie jest miażdżenie czy opieprzanie kogoś za to, że nie prowadzi strony i tak dalej, tylko chodzi o to, żeby coś po prostu pokazać, że, że jednak jest kilka stron, które warto sobie odwiedzić i być może ten materiał ktoś zobaczy z tej strony, może ktoś powie temu, ma znajomego na tym portalu, że naprawdę warto to rozkręcić, bo kurczę, fajnie po prostu takie polskie community, żeby, żeby powstało i żeby ono działało, bo polskich stron jest naprawdę o Linuxie bardzo mało. Niestety jest bardzo mało, jest kupa, że to powiem, chłamu. Nie mówię tutaj o innych systemach operacyjnych, tylko po, po prostu o, o chłamie ogólnie. Natomiast takich technicznych rzeczy dziewięćdziesiąt pięć procent to jest niestety Windows. No, no tak wygląda polska rzeczywistość, tak? I, i można by to zmienić, tylko trzeba chcieć, trzeba ludzi do tego. No i trzeba po prostu, tak jak mówię, chcieć, tak? Po prostu trzeba chcieć. Ok, idziemy sobie dalej. Linux Portal kropka p l. Porozmawiajmy o Linuxie. Co tutaj mamy? Tutaj mamy... To jest chyba taki agregator treści, że tak powiem, jeżeli dobrze się wyrażam oczywiście. Bo nic poza tym nam się tutaj raczej chyba nie znajduje. Główna strona. Niestety tutaj nic więcej. No zobaczymy jeszcze na wiadomości, może coś tutaj będzie. Tak, to jest agregator z przystajnika, z mm, takie, takie z Linuxiarzy. Można sobie tutaj wejść i zobaczyć taki zbiór, powiedzmy, wiadomości, z tym, że dwa miesiące to już jest delikatnie mówiąc nieaktualny temat. Niestety, a szkoda. No to jedziemy dalej. Linuxiarze kropka p l to jest olbrzymi portal, naprawdę bardzo, bardzo duży.
Techniczny portal. Zresztą tutaj kolega, którego nie wiem, czy jest administratorem, który go prowadzi, który jest właścicielem, jest również deweloperem Linuxa Sparky. Trzeba o tym pamiętać, bo to jest właśnie ich zasługa, to, że powstał w Sparky. Co znajdziecie na Linuxiarzach? Naprawdę full. Są wiadomości aktualne. Jest bardzo, bardzo ogromna wiedza, baza na temat, jeżeli chodzi o Linuxa. Jest kupa dystrybucji opisywanych, jest to wszystko perfekcyjnie, że tak powiem, posortowane. Są informacje, jak zainstalować tego Linuxa, narzędzia, no po prostu naprawdę stronę bardzo, bardzo polecam. linuxiarze kropka p l warto sobie dodać do zakładek i tutaj zaglądać, dlatego że jest naprawdę jak najbardziej w porządku. Forum również mają, ale tak jak mówiłem, to będzie, fora będą opisywane, omawiane w drugiej części filmu. linuxiarze kropka p l jak najbardziej zapraszam, zobaczcie sobie, obejrzyjcie, bo warto, naprawdę po prostu warto. Oby więcej takich, takich serwisów się znajdowało, że tak powiem. For Programmers to jest ogólnie mm, strona dla programistów, dla hakerów. Hakerów w sensie odtworzenia oprogramowania, a nie hakowania. Mm, z tego, co przynajmniej patrzyłem, jest naprawdę portal warty, że ktoś jest deweloperem, chce programować i tak dalej. Warto sobie na ten, tą stronkę tutaj For Programmers dodać również do ulubionych, zobaczyć, jak to wygląda, poczytać sobie te materiały, gdyż z grubsza co patrzyłem, naprawdę warto, bo jest tego sporo. Bardzo chętnie panowie tutaj rozmawiają o, o Linuxie, odpowiadają. Zresztą pozdrawiam wszystkich sub-, subskrybentów, którzy pochodzą właśnie między innymi z For Programmers, z forum ogólnie, z całej stronki. Bardzo, bardzo dziękuję. I, i naprawdę sobie kolejna stronka, którą warto odwiedzać i warto sobie zobaczyć. O S World kropka p l to jest dość stara strona w sensie, <clears throat> w sensie istnienia. Naprawdę jest bardzo fajnie, zajmują się tutaj przede wszystkim oprogramowaniem open source, różnego rodzaju konferencjami i tak dalej, i tak dalej. Jest dużo różnych fajnych artykułów, więc można sobie tutaj również zobaczyć. Patrzyłem, raczej nie ma takich linków typowo sponsorowanych, typu kup telefon Samsunga, bo Samsung jest najlepszy i tak dalej. Raczej tego unikają, dzięki Bogu, bo tego syfu jest coraz więcej, że tak powiem. Więc, więc naprawdę O S World kropka p l można sobie tutaj zobaczyć, popatrzeć mm, i zdecydować o tym, żeby sobie ich dodać. I Przystajnik to jest po prostu moim zdaniem jedna, druga. Nie wiem, która jest lepsza, czy Linuxiarze, czy Przystajnik. De facto Przystajnik jest bardziej, ma bardziej szeroką, mm, Szerokie pojęcie, o, że tak powiem, nie mogę się wyrazić. Mianowicie oni traktują o programach, przede wszystkim o programach dla Linuxa, jakie się nowe wersje pojawiają, o, tak jak widać tutaj, systemach graficznych. Naprawdę jest tego sporo. Stronka jest fantastyczna, bardzo lubię tutaj sobie ją odwiedzać. Można się dowiedzieć wielu ciekawych rzeczy, jest aktualna, naprawdę jest stronka aktualna. Widać, że chłopaki tutaj po prostu o to dbają i warto, po prostu warto tutaj sobie zobaczyć. Yy, tak jak mówię, jest tutaj archiwum przy okazji jeszcze. Simple Early Archive chyba tutaj nie ma. Etykiety, co tutaj mamy jeszcze? No trzeba sobie to po prostu tą stronkę, że tak powiem, obczaić. Bo naprawdę nie kończy się to tylko na, na jednym tym. Jest tutaj sporo, sporo rzeczy ym, o programach ogólnie, więc można sobie to wszystko ładnie ym, poczytać. Tak jak mówię, przystajnik, możecie sobie wpisać w dowolną wyszukiwarkę albo adres, tak jak widać tutaj, oczywiście on również będzie umieszczony w opisie filmu. Jak najbardziej zapraszam i polecam. Kolejna stronka, Nocny Pingwin. No strona jest niestety mocno już nieaktualna. Prawie rok, no do listopada dwa tysiące osiemnastego roku jest ostatni artykuł, ale znajdziecie tutaj full, naprawdę full programów, znaczy full opisów programów, y, trików do ogólnie do Linuxa i tak dalej. Szkoda, że to nie jest po prostu, nie jest to kontynuowane, bo naprawdę jest tego od jasnej, że tak powiem, bardzo ładnie cholery. Jest bardzo fajnie napisane, świetne artykuły, fachowe. Nie ma tutaj sponsorowanego badziewia, powiem to po raz kolejny. Naprawdę widzicie, deklaracje pod Linuxem i tak dalej. Jest tutaj opis, co, gdzie, odnośniki. Warto, naprawdę warto, może tam napisać do tego chłopa, czy do kobiety, która to prowadzi, żeby to wznowił, bo naprawdę czegoś takiego brakuje. Jest sporo różnych tutoriali. Jest o Archu, jest o instalacji jakichś tam innych systemów, Ubuntu i tak dalej. Tego jest naprawdę full. Warto sobie tą stronę zapamiętać. Tak jak mówię, Nocny Pingwin, Przystajnik, linuxiarze kropka p l, zdecydowanie na tak. Warto tutaj zaglądać. Popatrzcie sobie, tutaj jest autentycznie wszystko. Można sobie wejść, zobaczyć, poczytać świetne informacje. Bardzo dużo się właśnie tutaj między innymi o Winnie dowiedziałem, o, o D X V K i tak dalej. Tu to jest naprawdę skarbnica, można powiedzieć, wiedzy. Troszeczkę nieaktualna, ale mimo wszystko warto tu po prostu wejść. Linux Magazine. No i tu będzie ciężko, ponieważ oryginalnie, jeżeli dobrze kojarzę, jest to Niemiecki magazyn o Linuxie, o Linuxie. dziewięćdziesiąt procent materiałów, jak nie więcej, jest tutaj tylko i wyłącznie płatnych. To znaczy wchodzimy sobie, coś chcemy poczytać i niestety materiał nam się tutaj akurat chyba jest akurat udało się cały, ale większość tych materiałów tutaj niestety jest płatna. Czyli tak jak w Wyborczej, przepraszam, jeżeli się pomyliłem. No niestety, no magazyn niby fajny, wszystko pięknie, ale no, no trzeba płacić za to, tak? Dla jednych nie stanowi to problemu, dla innych tak. No, no, strona jest de facto ok, no ja nie, nie mogę sobie tutaj dużo na dużo pozwolić, ponieważ no co człowiek załóżmy wejdzie sobie coś tam poczytać, no to to będzie informacja taka, tak, że, że jest to po prostu płatne. No można spróbować zobaczyć, jak to wygląda. Hmm, chyba że dany użytkownik sobie, nie wiem, po I P jest blokowany, ewentualnie później jak sobie za dużo przeczytasz, to musisz coś tam, ale, ale no to tak to moim zdaniem wygląda. Jeżeli coś ten, bardzo przepraszam redaktorów Linux Magazine, jeżeli się pomyliłem, ale czytając z komórki mam non-stop informacje, żeby zobaczyć materiał, muszę sobie wykupić abonament. I tak, dobra, lecimy dalej. Niby blog, to jest staruteńki z dwa tysiące trzynastego roku. Ostatnie posty tutaj się znajdują, ale jest bardzo dużo ciekawych również materiałów na temat Linuxa. Oczywiście można sobie z większości, myślę, skorzystać bez problemu. De facto trzeba wziąć czasami poprawkę, że przed system D i tak dalej, i tak dalej, ale sporo rzeczy można, można sobie tutaj wykorzystać w nowych dystrybucjach bez problemu. Zdobyć troszeczkę wiedzy, no bo wiedza w Linuxie to, to nie zmienia się rok z roku na rok. Tylko czytając książkę powiedzmy z dwa tysiące piątego roku, tam kilkadziesiąt procent można sobie zastosować spokojnie dzisiaj, tak jak komendę w terminalu, bo to się w ogóle nie zmienia. Więc kolejna fajna, fajna stronka, niby blog, jak najbardziej zapraszam. Tak jak mówię, materiały nie są najnowsze, nie znajdziecie tu nowości, ale za to jest bardzo dużo ciekawych informacji na temat Linuxa. Więc jak coś, wbijajcie, naprawdę, naprawdę warto. Zostały nam de facto, można powiedzieć, dwie strony. To będzie wsparcie płatne. Mianowicie chodzi o Red Hata i chodzi tutaj o Ubuntu. Jeżeli chodzi o Red Hata, no to wiadomo, system typowo serwerowy, nie jest to system na desktop. Musicie się tutaj zalogować. Możecie ten system bodajże pobrać sobie bezpłatnie, z tym, że musicie się zalogować jako deweloper, chyba czy jako firma. Nie chcę kłamać, przepraszam wszystkich związanych z Red Hatem za moje kolejne wpadki, ale się po prostu na tym nie znam. Nie znam się, ale się wypowiem. Ok? Przepraszam. Natomiast wsparcie jako tako jest płatne. Ma-, możecie sobie to wsparcie wykupić.
Zobaczyć na tej stronie, jak to wygląda. Wsparcie jest dwadzieścia cztery na siedem, więc jeżeli jakieś problemy macie ogólnie z Red Hatem, nie musicie tego szukać na forach, tylko firma wam to po prostu zapewnia. Fantastyczna sprawa. No dlatego jest Red Hat stosowany w bardzo dużych serwerach, nie tylko na serwerach, ale również mm, chmurach i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc naprawdę sobie warto tą stronkę odwiedzić Red Hatowską i zobaczyć co i jak i gdzie i, że tak powiem, po co. Macie tutaj sklep Red Hata. Ja nie będę wchodził, każdy sobie sam sprawdzi, jak będzie chciał. Niech to nam tak wygląda. Dodatkowo, jeżeli chodzi o nasze kochane Ubuntu, oczywiście jest możliwość, żeby nawet do desktopa wykupić sobie płatne wsparcie, jak najbardziej tak. Można sobie wykupić wsparcie dodatkowe do L T S-a, żeby zamiast pięciu lat było dziesięć. Tylko te dodatkowe pięć lat jest tam płatne. Wtedy nie musicie chodzić po forach, szukać, prosić, pytać, tylko macie bezpośrednio, uderzacie do Canonicala i oni wam wasze problemy, wasze różne tam na zapytania sobie odpowiedzą jak najbardziej. Więc to jest też bardzo, bardzo fajna sprawa. De facto chyba to są dwie takie firmy, firmy, które, no jeszcze bodajże jest OpenSUSE. Tutaj szczerze mówiąc tego nie sprawdzałem. OpenSUSE. A de facto to jest chyba SUSE, a nie OpenSUSE, czyli SUSE Linux, bo OpenSUSE to jest wersja otwarta. Natomiast SUSE to jest wersja SUSE Linux chyba to jest, tak? SUSE Linux to jest wersja korporacyjna tego systemu. SUSE, dokładnie tak, dobrze pamiętałem. To polega prawdopodobnie na takiej samej zasadzie, czyli wykupujecie sobie, pobieracie system, natomiast wsparcie do niego jest po prostu płatne dodatkowo, jeżeli sobie je chcecie wykupić. Jeżeli się mylę, przepraszam, poprawcie mnie, bardzo proszę w komentarzach. De facto a to będzie tyle, jeżeli chodzi powiedzmy o takie, takie stronki internetowe, na których można sobie poszukać jakichś wiadomości o Linuxie, o polskich stronach oczywiście mówię, bo zagranicznych jest multum, jest naprawdę full wypas, tylko albo właśnie Chrome z tłumaczeniem przez Google Translatora, no chyba że coraz więcej ludzi zna dobrze angielski, to wtedy sobie mogą poradzić. Mój angielski leży i kwiczy, więc używam dlatego Chroma do tłumaczenia stron w innych językach, że tak powiem. Działa, działa, można się dowiedzieć wielu rzeczy, jest jak najbardziej w porządku. Ok, kochani, jako że już minęło prawie dwadzieścia minut tego nagrania, to postanawiam, że opowiadanie o forach zrobię w następnym filmie, który postaram się również wrzucić razem z tym, czyli zrobię to po prostu w dwóch częściach, żeby już tego nie robić na czterdzieści pięćdziesiąt minut, bo niektórzy nie lubią takich materiałów. Więc Mm, moim zdaniem, okiem laika, nuba i tak dalej, tak to po prostu wygląda, jeżeli chodzi o, o Polskę. Jeżeli coś się zmieniło, jeżeli coś jest inaczej, proszę cię, napiszcie mi to po prostu, tak? Ja z przyjemnością opowiem o innych stronach, które istnieją, tylko patrząc na wyszukiwarki, znalazłem to, co znalazłem. I po prostu, no, no, tak to wygląda. No niestety tak nam to w Polsce mm, wygląda. Oczywiście w cudzysłowie wiodące portale również czasami coś napiszą na Linuxie, ale to jest bardzo, bardzo rzadko, w różnym tonie jest to napisane. Nie będę na te portale wchodził, bo wiadomo, że to nie ma najmniejszego sensu tego jeszcze reklamy robić reklamodawcom i tak dalej. Jeżeli ktoś chce, to może oczywiście pewnie korzysta z tych portali, prawda? Ja się skoncentrowałem typowo na Linuxie. No jak widzicie, sytuacja nie jest za dobra. Mam nadzieję, że się to jakoś zmieni. Między innymi ten kanał właśnie stworzyłem po to, żeby ruszyć trochę tego YouTube'a, kurczę, do góry z Linuxem, tak? Widzę, że tam parę osób zaczęło coś tam stawiać, nagrywać i chwała im Bogu za to. Naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Nie wiem, czy to jest moja zasługa, czy po prostu dopiero zacząłem ich zauważać. Nie wiem, naprawdę, ale fajnie, że to się coś rusza i idzie do góry. I dzięki, że, dzięki wam, że jesteście ze mną, że jesteście ze sobą i że jakaś taka społeczność się zaczyna tworzyć. Bardzo, bardzo dobrze. O to właśnie chodzi. Oki słoneczka drogie. Strasznie wam słodzę wszystkim, zajeżdża to trochę, nie będę mówił czym. Mniejsza z tym. W każdym razie ten odcinek kończymy w tej chwili na dzisiaj. Znaczy, przepraszam, na teraz. Odcinek o forach internetowych będę nagrywał za chwileczkę jako osobny film, więc zapraszam. I co? Trzymajcie się cieplutko. Zapraszam oczywiście do subskrypcji kanału, do rozpowszechniania tego po forach internetowych, po grupach, wśród swoich znajomych, którzy się interesują Linuxem, żeby to wszystko po prostu nakręcać i rozkręcać. Bardzo wam za to wszystko dziękuję. Pozdrawiam, trzymajcie się cieplutko, świat Linuxa, pa pa, cześć!